Gift Egg, czyli jajko pisanka łamigłówka. Bardzo ciekawy produkt od wydawnictwa TM Toys. Bardzo dziękujemy. Zobaczcie, mamy jak pisanki kolorowe, różne kolory, różne wzory kwiatowe. A to jest łamigłówka. Jeszcze różowa, tak? Różową pokażemy. I tak, może najpierw trochę informacji. Tu jeszcze jakieś przykładowe, tak, dekoracje. Wkładamy patyczek od góry i trzeba go wyjąć dołem. Jajko jest labiryntem. Więc mamy jajko, a tak naprawdę mamy łamigłówkę. Włóż patyczek do jajka przez jego górny otwór. Przeprowadź patyczek przez tunele labiryntu, wyjmij patyczek na spodzie jajka. Tak, tm Toys, o, nam dostarczył produkt. Już oglądamy. Na przykładzie sobie różowego zobaczymy. Mamy podstawkę, tak. Tak wygląda to jajo, moi drodzy. Plastikowe jajko, zdobione różnymi wzorami. To jest takie z serduszkiem. A w środku jest labirynt. Tu jest też podstawka na jajko. Możemy sobie je postawić. No i mamy patyczki. I mamy patyczki. Jeden patyczek i drugi patyczek. I mamy przeprowadzić patyczek przez labirynt, zaczynając od góry, wychodząc dołem. Bardzo ciekawa rzecz. Świetny produkt. Bardzo polecamy. Lepiej kupić takie jajko dziecku, będące łamigłówką, niż na przykład, nie wiem, jajko niespodziankę, które często się kupuje na Wielkanoc, bo z tego będzie więcej pożytku, tak? Malutki, fajny taki prezencik, już w ładnym opakowaniu, a będący łamigłówką.
I można patrząc, można potem z zamkniętymi oczami, można gdzieś prowadzić za plecami, trzymając sobie, przeprowadzić taki patyczek przez pisankę. Jednocześnie to jest typowe takie na święta idealny prezent. Idealny prezent, podarek. Można wziąć do tego jakieś czekoladki, ale no same jajka są też bajerem i po prostu do koszyka, tak? Uważamy to za fantastyczną rzecz. I jeszcze sobie można postawić, że stoi też jako ozdoba, ale tak naprawdę to jest zabawka i mądra zabawka, bo się uczymy, tak? Czegoś. Rozwijamy umysł. Gift Egg od wydawnictwa TM Toys. Polecamy.